Siemka, witam wszystkich. Pokażę wam dzisiaj, jak zmodować Mount and Blade, tak aby mod działał poprawnie.
Z tego jakieś dobre kału.
Ściągamy najpierw moda. Jeżeli jest w WinRarze, to wypakowujemy go.
A... Fajny filmik, Konrad.
Ale co to jest za filmik jakiś?
Tak.
No i następnie wchodzimy do folderu, gdzie zainstalowaliśmy grę.
Co jest na tym filmiku?
Kolejnym folderem jest Modules.
Tu trzeba link Łągiewce wysłać.
I tutaj wklejamy naszego moda.
T, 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 T.
Ja już tutaj mam kilka modów, jak widać. Ale to wcale nie jest dobre rozwiązanie, gdyż im więcej modów, tym bardziej gra dłużej się ładuje.
My in ciemności.
Hundred Years War to jest mod, który przed chwilą wkleiłem. Następnie odpalamy grę przez Uniloadera. I tutaj, jak mamy aktywny moduł, wybieramy sobie po prostu swój mod, który chcemy akurat odpalić. Hundred Years War. A następnie klikamy w Mount and Blade. Ja może nie będę teraz odpalał, bo nie ma takiej potrzeby, ale zapewniam wszystkich, że jeżeli zrobiliście wszystko tak, jak pokazałem, to mod powinien działać poprawnie.
Maciusiu, a wiesz, co dzisiaj robiłem?
Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku.